Witajcie serdecznie, jesteśmy kolejny dzień w Antalyi, więc dzisiaj mamy dzień plażowania, więc trochę Wam powiem na temat, co się znajduje, co się dzieje z zachodniej strony właśnie miasta, ponieważ w tym miejscu mamy nasze zakwaterowanie. Właśnie idziemy aleją wzdłuż, gdzie są różne możliwości żeby, gastronomiczne, żeby usiąść sobie coś wypić, zrelaksować się, no oczywiście też plaże hotelowe. Więc serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy krótki odcinek, żebyście mogli się zorientować, w którym miejscu znaleźć swoje zakwaterowanie i co się znajduje w tym miejscu, żebyście mieli blisko z hotelu fajne miejsce, żeby spędzić czas za dnia, kiedy słoneczko świeci. Serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. My właśnie znajdujemy się na naszej plaży hotelowej, którą znaleźliśmy. Wczoraj plażowaliśmy e, nie, niedaleko Roxy Beach Club, ponieważ e, chcieliśmy znaleźć takie miejsce nie dość jakoś daleko, żeby iść wzdłuż plaży, oddalić od hotelu, więc sobie tam ułożyliśmy się. Jeden pan, który sprzedawał na plaży chyba kukurydzę, czy jakąś cytrynę, oni nie wiem, jakieś dziwne tutaj rzeczy mają na sprzedaż, chodząc po plaży. Powiedział nam, jak zobaczył nasze bransoletki, że nasza plaża, nasza hotelowa, nasze miejsce znajduje się trochę dalej, bo pewnie może nie wiemy. No i nie wiedzieliśmy. No i teraz dzisiaj stwierdziliśmy, że tu przyjdziemy, bo Kamil trochę się wczoraj zjarał na słonku, więc przyszliśmy tutaj, żeby nieco znaleźć swoje miejsce w cieniu, a ja po prostu mogę się jeszcze troszkę opalić dalej. Szukając naszego zakwaterowania wcześniej, jak robiliśmy rezerwację przez booking kropka com, e, chcieliśmy mieć hotel, dość okej, fajny hotel, gdzie będą posiłki, śniadanie, kolacje, blisko też tutaj wody, morza, żeby można było normalnie kilka minut poświęcić na to, żeby tutaj dojść pieszo, i zdecydowaliśmy na ten hotel pięciogwiazdkowy, który się nazywa Oskajma Palace Hotel. Jest to hotel pięciogwiazdkowy w innym odcinku, trochę o nim mówimy, co się w nim znajduje, ale i sam fakt tego, że chyba większość hoteli tutaj ma oddzielone swoje miejsce na plaży i macie możliwość po prostu jako w cenie, bo jesteście gośćmi hotelowymi, przyjść na plażę i sobie pod parasolką posiedzieć, niż gdzieś tam być, pójść, kupić, zapłacić, jeśli będziecie macie taką ochotę i potrzebę oczywiście. Dzisiaj słońce jest dość spore, ponieważ mamy trzydzieści stopni. Chcieliśmy trochę w cieniu pobyć i tutaj przyszliśmy. Na tej plaży, bo mówię teraz o zachodniej części Antalyi, macie właśnie możliwość mieć też beach kluby. No oczywiście nieco się różnią od takich nazw, które my do tej pory gdzieś widzieliśmy, spędzaliśmy czas na wszystkich naszych wyjazdach. Nie ma tu jakichś basenów, imprez i tak dalej, nie wiadomo, jakichś super fajnych barów, że można sobie jakieś wymyślne drinki wziąć. Są po prostu miejsca, żeby sobie usiąść w cieniu, coś sobie przegryźć, coś sobie wypić.
Jakieś tam pewnie drobne drinki podstawowe, jakieś trzy cztery sztuki też można zamówić, ale w większości są tutaj rzeczy lodówkowe, więc jakieś kole, jakieś piwo na pewno znajdziecie. Do takich najbardziej tutaj chyba popularnych i które mi się udało wynaleźć, to jest na pewno Roxy Beach Club, o którym już wcześniej wspomniałam.
Flamingo.
Też obok nas teraz tutaj naszej plaży, gdzie teraz jesteśmy, znajduje się Flamingo. E, jeszcze udało mi się wynaleźć całkiem spoko opcję Calypso. Calypso. Więc my na pewno z któryś z tych miejsc, które teraz wymieniłam, będziemy chcieli dzisiaj odwiedzić. Bardziej już tak pod wieczór, przy zachodzie słońca, na spokojnie. W Roxy Beach Club jest muzyka. Nie wiem jak tutaj dalej, bo jesteśmy nieco dalej niż wczoraj, więc jeszcze się rozejrzymy i dzisiaj jak będziemy chcieli trochę ponagrywać z góry dronem przy zachodzie słońca, bo na pewno będą lepsze, fajne widoki niż teraz za dnia, jak na samym środku się znajduje słoneczko, bo my chcemy jeszcze góry tutaj z-, nagrać, które się znajdują tuż obok nas. Bardzo fajny widok, więc musimy nieco poczekać, aż te promienie po prostu będą zanikać, będzie się robić coraz ciemniej, żeby można to było wszystko wyodrębnić fajnie w filmiku. Wtedy się przejdziemy, wskoczymy gdzieś na jakiegoś drinka, żeby trochę jeszcze chilloutować, ponieważ dzisiaj jest nasz ostatni dzień pobytu, bo przyjechaliśmy specjalnie na majówkę na kilka dni, żeby tutaj, e, trochę się, e, zrelaksować i trochę tu właśnie zobaczyć, co się dzieje, dlaczego to miejsce jest tak bardzo oblegane, polecane na jakieś wypady urlopowe dla rodzin i ogólnie dla par. My jesteśmy pierwszy raz w Turcji. Nie do końca byliśmy wcześniej przekonani, żeby tutaj przyjechać, no ale stwierdziliśmy, że jako mamy bezpośrednie loty z naszego lotniska, gdzie mamy miejsce zamieszkania, więc spróbujemy. I teraz chcę Wam pokazać osoby, które chodzą po plaży i coś sprzedają. Tutaj macie jakiegoś pana z lodówką, który chodzi. Podejrzewam, że ma kukurydzę.
Kukurydza mais.
No, kukurydzę ma. A tamten pan, którego już wczoraj widzieliśmy, bardziej chłopak, ma jakąś cytrynę. Co z tą cytryną się robi i coś do tego jeszcze do tej cytryny też się dodaje, nie mam pojęcia. Wczoraj mieliśmy możliwość zobaczyć, że jakichś trzech, czterech Turków właśnie to zakupiło, którzy obok nas leżeli. I też byliśmy trochę zdziwieni, co tak naprawdę oni z tym robią i po co to jest. Jeszcze jest możliwość e, na przykład zakupić słonecznik na plaży, bo wczoraj pan do nas podszedł ze słonecznikiem, żebyśmy spróbowali, ale nie chcieliśmy od niego słonecznika, nic nie chcieliśmy, bo chcieliśmy po prostu sobie poleżeć w spokoju, w ciszy.
Daję to za darmo do spróbowania.
No i nawet w takim kubeczku chciał nam dać do spróbowania słonecznik, jakbyśmy nie wiedzieli, co to jest. No my wiemy, on jeszcze do nas powiedział, skąd jesteśmy, mówimy, że, że z Poland, on powiedział o Polonia, więc że my to lubimy i tak dalej. Więc tutaj bardzo dużo turystów jest z Polski, zarówno z Polski, jak i Z Rosji bardzo dużo osób jest tutaj, e, które mówi po rusku. Niekoniecznie to też może być Rosja, może to oczywiście to być Mołdawia, Rumunia, ale no właśnie jeśli chodzi o te obszary, to bardzo dużo tutaj jest osób. Wszystkie osoby, które nie są e, z Turcji, to przede wszystkim mówią po rosyjsku, więc nie zdziwcie się, że ich tutaj jest całkowity wylew. Oni są głównymi turystami i osobami, które mają po prostu możliwość tutaj wydać pieniążki i być turystami, i inni zarabiają na nich, więc też się nie zdziwcie. Z Polski gdzieś tam kilka osób udało nam się gdzieś tam minąć i usłyszeć nasz język. Niemców też dość sporo, bo jak my leciliśmy samolotem z Niemiec, to cały samolot był właśnie w bardziej emerytach, starszych osobach, młodych osób nie było widać, więc tutaj też osoby starsze zamiast jechać na działeczkę, na majóweczkę, to przyjechali tutaj do Turcji na kilka dni, bo mamy teraz dość długi właśnie, można powiedzieć, weekend cztero-pięciodniowy, więc dlatego też zdecydowali się na Turcję, bo bezpośrednie loty były. Obok naszego hotelu znajduje się też park e, rozrywki, bardziej można powiedzieć taki a, e, Luna Park. Nie jest jakiś super duży, ale też my dzisiaj na niego się wybierzemy wieczorkiem. Jest on czynny od chyba godziny piętnastej do godziny dwudziestej czwartej, więc możecie zarówno za dnia tam wyjść, zobaczyć wszystkie światła i poczuć ten całkowity klimat wesołego miasteczka, to no przede wszystkim wieczorem, więc my po kolacji tam się wybierzemy i ponagrywamy, żeby się pobawić. Z tego, co wyczytałam w internecie, przejażdżka kosztuje trzydzieści lir. Tam będzie też dużo atrakcji dla dorosłych, bo jeśli porównując to z Land of Legends, które jest zrobione typowo pod dzieci, myślę, że tutaj bardziej można by było poczuć ekstremalne jakieś tam przejażdżki, adrenalinę, więc jeszcze zobaczymy. W internecie gdzieś tam początkowo są wypisane, jakie są kolejki, przejażdżki, więc już nieco się zorientowałam, na co by można byłoby pójść. Bo wzdłuż plaży znajdują się korty tam tenisowe, miejsca takie, e, na przykład e, siłownia pod chmurką, taka typowa jakaś osiedlowa, więc na pewno tutaj jest co robić. Jest miejsce, żeby biegać, jeździć rowerem na rolkach, więc jeśli lubicie po całej, po takiej promenadzie, takiej ścieżce, która ma naprawdę długość ośmiu kilometrów, mówiłeś, tak, do gór, czyli od tej strony, jak my tutaj się zaczyna ulica główna, do samych gór, czyli tam.
Mhm. Nie do samych gór.
Jest to plaża ośmiokilometrowa, więc pewnie wzdłuż tego wszystkiego jest pewnie jakaś tam właśnie ta trasa, gdzie można poświęcić czas na jakiś rower, jak ktoś będzie chciał, czy się przebiec. Na plażach też się znajdują budki ratownicze, ale tych ratowników jakoś nie widać. Nie wiem, czy jeszcze sezon turystyczny, właśnie wakacyjny się rozpoczął, czy jeszcze wstrzymują się, ale zarówno wczoraj, jak i dzisiaj nie ma żadnych ratowników, nie ma żadnej flagi, więc każdy pilnuje siebie, więc mi się wydaje, że to nieco później się wszystko rozpocznie, może od czerwca, mamy teraz maj. Takie podstawowe informacje Wam mogła teraz przekazać. Orientujcie się, gdzie chcecie mieć zakwaterowanie. Obszar tu jest fajny, tylko myślałam, że nieco będzie plaża piaszczysta, a tu są same kamienie.
Bo jeśli chodzi o plażę z, ze wschodniej strony mapy tam, e, miasta, to tam to są takie plaże nijakie. Zazwyczaj one się, są na skałkach, są bardzo malutkie. A jeśli chodzi o taką szeroką, długą plażę, to właśnie tutaj najlepiej wybrać miejsce zakwaterowania. Nawet spacerem do centrum miasta, zaledwie piętnaście dwadzieścia minut, takim nieco szybszym krokiem niż jakimś ślimaczem, więc my mieliśmy możliwość już sobie pierwszego dnia, pierwszego dnia przejść się tam. No i w centrum macie dużo bazarów, dużo różnych restauracji. Wczoraj zauważyliśmy, jak zamówiliśmy kebab, że chyba przepłaciliśmy albo zostaliśmy w jakiś sposób oszukani. Szliśmy na Starówce do jednego miejsca, restauracji, żeby sobie zakupić kebab. Ja myślałam, że to jest normalna cena i idziemy do swojego kebaba z baraniną, znaczy nawet nie wiem, czy to była baranina, było po prostu napisane ko kurczak, wybrać opcję i druga opcja mięso. Mięso ogólnie, ja się faceta pytałam, pytałam, jakie to jest mięso, nic nie mówił. Zamówiliśmy dwa kebaby i zamówiliśmy do tego dwie kole. Szła nam cena ponad tysiąc, tysiąc sto coś lirów, lir. Poszliśmy sobie zjeść to na wynos. Okazało się, <clears throat> że to, co zamówiłam, było w ogóle nie było dobre. Po czym zjadłam może nie połowę, resztę wyrzuciłam i widziałam, że w po-, obok się znajduje inne miejsce, takie można powiedzieć samo, samopas, że jakiś facet robił po prostu ala kebaba w bułce, gdzie można było sobie samemu dobrać jakieś tam, e, dodatki, sałatę, pomidor.
Beni engellemiş.
W tym poprzednim kebabie w ogóle tego nie było, było tylko właśnie te mięso, jakaś tam było kilka sztuk, e, pomidorów i tak było takie nijakie, że no, dla mnie tam nic nie było, po prostu zrobione takie coś i tyle pieniędzy się za to daje. Fakt, że to nie jest dla nas dużo pieniędzy, ale sam fakt, że kwota jest jakby zupełnie inna niż w tym miejscu, gdzie później ja zakupiłam, które kosztowało w ogóle tylko osiemdziesiąt lir. Była taka różnica, tu pięćset coś, tu osiemdziesiąt i tak nie do końca byłam przekonana, o co chodzi. Dlaczego tak, tak bardzo się różni, a to było zaledwie sto metrów, sto pięćdziesiąt metrów od tej restauracji. Więc jeśli byście chcieli też planować jakieś kebaby, rozejrzyjcie się w jakich miejscach. Może faktycznie nie szukajcie w samym centrum, gdzie jest restauracja obok restauracji, może gdzieś tam na poboczu coś taniej się znajdzie. Patrzcie na ceny, więc na pewno będą się one różniły. Jeśli Wam na tym zależy i chcecie nieco taniej coś zjeść, niż po prostu przepłacać, patrząc na tą cenę porównawczą z tym, co ja wczoraj miałam możliwość zobaczyć, e, i co zakupiliśmy. Kolejną fajną atrakcją tutaj też wyczytałam, że jest coś takiego jak Submarine Turkey, czyli taka łódź podwodna.
która się znajduje przy marinie. Stamtąd wypływa, nie wiem, chyba na jakieś pół godziny, około trzydziestu metrów, żeby można było zobaczyć, co się znajduje pod wodą. Jeśli ktoś sobie niestety zadecydu-, zadecydował albo nie potrafi pływać, nurkować, a chciałby zobaczyć, co się dzieje pod wodą, to też jest taka opcja rozwiązania tego problemu, że macie możliwość właśnie taką łodzią podwodną sobie tam popływać, zobaczyć ten świat od tej drugiej strony pod wodą, więc jeśli Was to interesujecie, interesuje, poszukajcie w internecie informacji na ten temat. Ja Was informuję, że to się znajduje właśnie w marinie, stamtąd wypływa, też tam mają siedzibę. W jakich godzinach nie mam pojęcia, my to też trochę dzisiaj planowaliśmy, ale jednak sobie chyba odpuścimy. I kolejną fajną atrakcją, która na pewno jest warta i godna zobaczenia, będąc w tym mieście, jest kolejka linowa tutaj na góry, ale niestety jest zamknięta w tym momencie, ponieważ miesiąc temu doszło do wypadku, że kolejka, nie wiem, czy się otworzyła, czy spadła, ale chyba spadła i no, był wiatr i kolejka spadła i niestety doszło do tego, że ktoś zginął na miejscu.
No wiatr był jakiś, tak? Mocniejszy.
Przedsiębiorstwo, które tym się zajmowało, ma problemy, e, mają w sądzie sprawę, grozi im więzienie za zaniedbanie i dopuszczenie do takiej sytuacji i jest kolejka zamknięta. Jest to jedna z głównych atrakcji, będąc tutaj, bo tutaj góry są dość fajne, te piękne, w, e, te tutaj szczyty, które macie możliwość też zobaczyć i Wam pokazuję cały czas. Tutaj. Nie wiem, czy to chodzi, czy z tej strony jest ta kolejka, czy z drugiej strony, bo tam też za nami, tam, tam daleko też są góry, więc na pewno którejś z tych, ale no niestety jest zamknięta, więc nawet nie ma szans, żeby z samej ciekawości tam pojechać i zobaczyć, jak to wygląda. Więc pewnie za jakiś czas się pewnie otworzy z powrotem, jak cała sprawa ucichnie i wszystko tam naprawią, żeby było po prostu bezpiecznie ponownie. Jeśli też takie rzeczy Was interesują, to macie możliwość właśnie też tam się wybrać.
Nie wiem, czy nie zapłaci. Idziesz do biegu?
Widzicie, dużo się tutaj dzieje. Tak naprawdę człowiek nie musi, jak nie chce, koniecznie się wybierać do centrum, żeby szukać jakąś drogerii, albo coś zjeść, albo no nie wiem, obkupić się w pamiątki, inne bzdury lub cokolwiek, wyskoczyć do knajpy, żeby obejrzeć sobie mecz. Tutaj się wszystko znajduje wzdłuż plaży. My teraz to odkrywamy, bo nawet jak stwierdziliśmy na mapie, to nie jest wszystko pozaznaczane, żeby człowiek mógł sobie wcześniej zrobić lekkie rozpoznanie i zaplanować czas. Kupiliśmy sobie na orzeźwienie jakieś takie napoje w stylu, które są mrożone w Starbucksie, ale stwierdziliśmy, że nie pójdziemy do Starbucksa, to weźmiemy jakąś konkurencyjną firmę, bo Starbucksa już znamy. Tutaj też możecie się orzeźwić, wyjść z plaży po jakieś tutaj właśnie takie napoje z lodem. No i tutaj dużo się dzieje, naprawdę warto. Nawet jeśli czegoś wam zabraknie z kosmetyków, jest drogeria, jest tutaj jakiś barek z karaoke, jedzenie, wszystko tu jest na miejscu. Pewnie jakaś by się też apteka znalazła. Jakby ktoś potrzebował koniecznie coś znaleźć na poparzenie od słońca. Według mnie, nie znamy jeszcze wschodniej części, ale to, co tam, tak jak wcześniej wspominałam, tam nie są zbytnio ciekawe plaże. Ta najfajniejsza plaża jest tutaj cały czas wzdłuż. Tutaj macie palmy i też jest całkiem przyjemnie, bo jakby teraz przyjechała obok nas policja, polis, więc też jest, człowiek może się czuć w jakiś sposób bezpieczny, ponieważ tutaj kontrolują, też się znajduje tutaj posty taksówek plażowych, które ludzi zabierają.
Flamingo.
Tutaj według ustaleń tych godzin, które są na internecie, na Google, te beach kluby, gdzie można sobie coś usiąść, zjeść po zachodzie słońca, są czynne do godziny drugiej, trzeciej w nocy. Do północy też niektóre.
Pierwsze. To pierwsze najczęściej.
Do pierwszej. Nie wiem, bo teraz nie jest chyba sezon w ogóle jeszcze turystyczny, to jest tylko przed, ponieważ nawet samo flamingo tam dopiero coś malują, obcinają, ścinają gdzieś tam te drzewa, palmy w jakiś tam inny sposób, więc dopiero jest taki jeszcze okres przygotowawczy pod turystów, którzy dopiero mają chyba w czerwcu przyjechać, ponieważ no są tutaj ludzie, ale to chyba nie, jednak to nie jest jeszcze ten taki wow obszar, gdzie full ludzi przyjeżdża. Jeszcze dla, nawet te miejsce, w którym my byliśmy, gdzieś tam jeszcze malowali, podlewali, podcinali, więc nie jest wszystko jeszcze otworzone. Na, na plaży z flamingo wiedzieliśmy, że tam jeszcze coś budowali, jakieś te takie, nie to, że leżaki, tylko obudowy, żeby, nie, żeby był cień, więc to dopiero jeszcze się szykuje, żeby przywitać tutaj turystów. Może nam się uda dzisiaj jeszcze gdzieś tutaj zerknąć wieczorem, usiąść i po prostu już zakończyć nasz pobyt miłym akcentem. Ale na chwilę obecną ja jestem zadowolona, że akurat wybraliśmy takie miejsce, więc warto tutaj przyjść i Wam polecam i to, tego możecie się właśnie tutaj spodziewać.
Yo. Yo.
dwieście pięćdziesiąt bezalkoholowy, a reszta tam dwieście siedemdziesiąt, czterysta, a najdroższy tam tysiąc sto.
No.
Hulajnogi też samochodzik.
E, właśnie jechaliśmy autobusem, więc my już roz-, mamy trochę już rozeznanie, jeśli chodzi o transport publiczny. Bilety kupujecie w takich biletomatach tutaj, no tutaj przy drzewku. Nie do końca jeszcze wiedzieliśmy co i jak, ale już wiemy, więc, y, możecie wpłacić, y, w tych biletomatach kwotę, na przykład czterdzieści lir, w tym macie dwa przejazdy, które jednorazowy przejazd kosztuje siedemnaście lir.
trzydzieści pięć.
I tu polega to na tym, że wchodzicie do B-, obojętnie do tramwaju, tego takiego czerwonego, starego.
Mogę coś...
Macie wybór kart takich plastikowych albo takich jednorazowych.
Tylko że za tą, za tą kartę plastikową trzeba zapłacić trzydzieści pięć lir.
I akurat my teraz bezmyślnie klikaliśmy w maszynie, bo chcieliśmy jakby dopłacić za tą kartę. Potem się okazało, że wygenerowaliśmy nową plastikową, za którą musieliśmy za plastik sam zapłacić trzydzieści pięć lir.
trzydzieści pięć lir.
W tym na karcie pozostaje pięć lir, czyli zapłaciliśmy jakby trzydzieści, tak? trzydzieści lir kosztuje wyrobienie karty, wpłacając trzydzieści pięć, czyli wyrabia się ta karta i musicie ją do niej dopłacić pieniążki, jeśli chcecie mieć na przejazdy. Jednorazowy przejazd na zwykłej karcie, takiej jednorazowej, papierowej, kosztuje siedemnaście lir, a teraz, jak Kamil wspomniał, na plastikowej macie zniżkę i macie za piętnaście lir. W tej maszynie sobie wygenerujecie, jeśli chcecie jednorazowy przejazd, bierzecie papierową, Ale nam wam wchodzą pewne nominały, chyba jeden, jeden lir, dziesięć lir, dwadzieścia, więc nie możecie piątką, wy rozkminili się tam, żeby po prostu człowiek nie miał po prostu odliczonej kwoty. I macie jeszcze na początku chyba za sześć lir. Zobaczycie, chodzi o sam fakt, że to jest dość łatwy w użyciu automat, ale jeśli nie będziecie mieli, będziecie mieli problem, na pewno ktoś obok was zaraz podejdzie i wam pokaże. Ale tutaj mniej więcej chodzi o tą kwotę, że siedemnaście lir na papierowej jednorazowym przejeździe doładujecie, żeby na przykład, żeby mając te trzydzieści pięć, to macie dwa przejazdy. I każdorazowo wchodząc do tramwaju albo do autobusu, na przykład teraz jechaliśmy autobusem, na samym początku przy kierowcy znajduje się taki automat, gdzie zbliżacie tą kartę, wam sczytuje i polega to na tym, że płacicie za wejście do danego środku transportu, a nie za ilość przystanków, więc możecie po prostu skasować i jechać ile chcecie do momentu, aż wyjdziecie. Jesteśmy teraz na mieście z powrotem. Ostatni czas, żeby tutaj trochę pochodzić, ewentualnie sobie coś jeszcze dokupić. Może wstąpimy na jakąś kawę, bo tutaj Kamil bardzo sobie życzy, żeby wstąpić do pewnej kawiarni, która gdzieś tam wpada nam w oczko.
To po drodze jest.
Po drodze zaraz pokażemy. I później będziemy zmykać, żeby resztę dnia spędzić po tamtej naszej stronie, gdzie mamy hotel. Jutro rano wylatujemy stąd z powrotem. Tutaj w pierwszym dniu jedliśmy takie smakusie. A to sobie kupiliśmy w opakowaniach. Są zawsze takie pakowane opakowania już przygotowane dla turystów, że można sobie kupić cały taki komplet tej słodyczy i ważność jest na kilka miesięcy. Na rynku możecie takie spotkać różnego rodzaju miksy.